E, Okej, szukamy spodni garniturowych, bo właśnie e, do naszej stylizacji tych potrzebujemy. Jako że mamy czarne marynarki, to właśnie będziemy się skupiać na czarnych spodniach, ewentualnie będziemy szukać też czegoś w kolorze szarym. Jeżeli chodzi o rozmiar, słuchajcie, ja mam zawsze patenty, jestem w stanie je gdzieś tam ściągnąć, spiąć, zmniejszyć rozmiar, więc teraz nie będę się na rozmiarze skupiać, bardziej na fasonie. I ten wygląda ok. I znowu jesteśmy na dziale męskim. I tutaj podobnie jak z marynarkami, lepiej będzie właśnie poszukiwać takich spodni właśnie tutaj, ponieważ są o luźnym kroju, mają fajny fason i można z nimi dobrze zagrać. Tu coś podwiniemy, tam coś zepniemy i te spodnie wyglądają jak takie aktualnie modne, luźne spodnie damskie, garniturowe. O, i mamy też coś w szarości, co prawda trochę prześwitują, ale nie będziemy się póki co tym przejmować.
Bo i czym się tu martwić? Do koszyka wleciały jeszcze czarne spodnie, jedwabny krawat i kilka propozycji białych koszul, również takich z droższymi metkami.
Jeżeli poszukujecie klasycznej koszuli, to second handy są idealnym miejscem, żeby je znaleźć. Raz, są często dobrej jakości. Dwa, są rzadko noszone, bo jest to jednak odzież taka okazjonalna, więc nie ubieramy tego na co dzień, więc jest duża szansa, że znajdziemy ją w idealnym stanie. Teraz nasza wisienka na torcie, czyli buty. Akurat miałam takiego farta, że w naszej stylizacji nogi są ucięte, więc tutaj moja rola, żeby wymyślić, co będziemy mieć na dole na stopach. O, i co prawda nie jest to coś do naszej pierwszej stylizacji, ale jako że mam dzisiaj zaplanowane dwie, to te sandały będą idealnie pasować do stylizacji numer dwa. Co więcej, skandynawska marka Other Stories i wyglądają na sandały skórzane. Okej, brakuje tutaj jednego paska, ale cała reszta chyba się zgadza. Ideolo, bierzemy. Ale dobra, czas skupić się na tej naszej pierwszej stylizacji. Więc tak sobie myślę, że będziemy szukać czegoś w stylu mokasynów, bo to będzie fajnie wyglądało do garnituru. O, i buty znienawidzone przez mężczyzn, czyli damskie mokasyny właśnie w stylu męskim. Mam wrażenie, że są ze skóry naturalnej. Nie są może toporne, ale idealnie sprawdzą się do naszej stylizacji. Marka nieznana, styl lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Pakujemy i będziemy sprawdzać, co dalej.